24 lipca w Muzeum Wojska Polskiego w sali wystawy czasowej Pamięć nie dała się zgładzić miała miejsce promocja książki Krystyny Piórkowskiej Anglojęzyczni świadkowie Katynia, wydanej w dwóch językach, polskim i angielskim. Na spotkanie z autorką przyszli liczni przedstawiciele rodzin katyńskich z prezes Izabellą Sariusz-Skąpską na czele. Obecny był były dyrektor muzeum, obecnie wiceminister spraw zagranicznych, profesor Janusz Cisek, który był inicjatorem powstania książki. Prezentowana praca jest pierwszą publikacją sygnowaną winietą Muzeum Katyńskiego i jednocześnie będąca zwiastunem szeregu opracowań przygotowywanych zarówno przez pracowników placówki, jak i zaproszonych przez nią historyków z uczelni wyższych i placówek naukowo-badawczych w Polsce i za granicą. Publikacja Krystyny Piórkowskiej jest nowatorską próbą przedstawienia udziału świadków zbrodni katyńskiej z Zachodu, wykorzystanych przez Niemców w trakcie propagandowych działań w 1943 roku oraz przez Związek Radziecki podczas prac tzw. Komisji Burdenki zimą 1944 roku. Zagadnienie to było dotąd traktowane w literaturze przedmiotu marginalnie.
Serdecznie witam w Muzeum Wojska Polskiego na dość szczególnej i wyjątkowej Katynia, najnowsze badania.
Spotkanie rozpoczął pełniący obowiązki dyrektora pułkownik Henryk Łatkowski.
Wydawałoby się, że temat zbadany, okazuje się, że tak ciekawe spostrzeżenia i tak ciekawe dokumenty udało się chwilę po tytułach i nazwiskach wszystkich gości zagranicznych serdecznie witam.
Pułkownik Henryk Łatkowski przywitał przybyły na spotkanie korpus dyplomatyczny, pierwszego sekretarza Ambasady Południowej Afryki, atasza amerykańskich sił zbrojnych Ambasady USA, wojskowego atasza Ambasady Niemieckiej oraz wszystkich przybyłych dostojnych gości, wojskowych i cywilnych.
Serdecznie witam panią prezes Federacji Rodzin Katyńskich, panią Izabelę Skąpską. Pani Krystyno, jest pani.
W 19. rocznicę urodzin Muzeum Katyńskiego sami sobie zafundowaliśmy książkę pani Krystyny, naszej głównej bohaterce oddamy niebawem głos.
Spotkanie prowadził kierownik Muzeum Katyńskiego Sławomir Frontczak.
I praca pani Krystyny jest pewnym przybliżeniem do mało znanych szczegółów związanych właśnie z anglojęzycznymi świadkami sprawy katyńskiej. I mam nadzieję, że praca ta będzie zaczynem do jeszcze innych pierwiastkowych badań idących w tym kierunku, bo poza anglojęzycznymi świadkami mamy i francuskojęzycznych świadków, i etc., etc., etc. I byłoby dobrze, gdyby stało się zadość marzeniu wszystkich tak naprawdę historyków sprawy katyńskiej w Polsce, ażeby znalazły się wreszcie środki na przetłumaczenie na język polski zarówno źródeł niemieckich, jak i źródeł angielskich, amerykańskich przede wszystkim ze sławną Ze sławnym opracowaniem Komitetu Senatu Amerykańskiego.
W 1950 ukazała się słynna książka Józefa Mackiewicza w języku angielskim dotycząca zbrodni katyńskiej.
Profesor Janusz Cisek w kilku słowach przypomniał historię opracowań o Katyniu, podkreślając unikatowość książki Krystyny Piórkowskiej.
W 1962 ukazało się pierwsze wydanie. Chcę pogratulować Muzeum Katyńskiemu i Muzeum Wojska Polskiego, że podjęło się wydrukowania tej pracy. Jestem przekonany, że będzie to książka często cytowana, stanowiąca przełom obok tych licznych, bardzo wartościowych opisów. Ta książka to jest nowa jakość. Pokazuje bowiem także na ową zmowę milczenia wokół zbrodni, co było charakterystyczne w postawie władz brytyjskich w Londynie, ale także i amerykańskich, które w nowych okolicznościach politycznych uznały, że można poświęcić prawdę, pamięć o ofiarach dotyczących pierwszego państwa, które chwyciło za broń w walce z nazizmem, na rzecz ułożenia lepszych stosunków pomiędzy supermocarstwami. Ten etap jest oczywiście zakończony. Cieszę się, że książka się ukazała. Raz jeszcze gratuluję autorce.
Dotarłam też oprócz pracy w tych archiwach do rodzin właściwie wszystkich świadków znanych nam w tej chwili.
Krystyna Piórkowska w dość szczegółowy sposób opisała zagadnienia, którym musiała sprostać, pracując nad książką.
I cieszy mnie niezmiernie, że starali się mi pomóc w miarę możliwości, szukając w własnych dokumentach i własnych materiałach.
W ogóle to się rozpoczęło od tego, że pan profesor, teraz pan minister Janusz Cisek, poprosił mnie, żebym badała sprawę amerykańskich oficerów, którzy pojechali do Katynia. Gdy zaczęłam materię badać, to ustaliłam, że to ani nie byli sami Amerykanie, ani nie byli to sami oficerowie, ani nawet nie byli to sami wojskowi. I zaczęłam szukać i pogłębiać dalej. W czasie odkrywania grobów katyńskich działały trzy komisje. W dodatku, czyli Komisja Medyczna Niemiecka, Międzynarodowa Komisja Medyczna i Komisja Techniczna Polskiego Czerwonego Krzyżu. W dodatku dowożono do Katynia setki tysięcy niemieckich żołnierzy, żołnierzy francuskiej Legii, jak i Dywizjon Azul. Natomiast w osobnych grupach przywożono jeńców polskich, jak i anglojęzycznych jeńców. Książka jest napisana i po polsku, i po angielsku, a jest napisana po angielsku dlatego, że nazwisko pułkownika czy podpułkownika Johna Van Vlieta jest znane w Stanach Zjednoczonych, ale prawda jest zakłamana.
I różne mieszane są informacje na jego temat. A w Polsce nawet doszło do tego, że pisano, że on był zmuszony, żeby odejść od służby wojskowej, co nie jest prawdą. I dlatego trzeba było książkę wydać w obydwu językach.
Są Państwo pierwsi, którzy w Polsce, czy w ogóle na świecie właściwie, wiedzą teraz, że to jest Frank Stroobant, brytyjski cywil, który został przywieziony do Katynia jako jeniec. Doktor Butz w niemieckim mundurze, obok niego doktor kapitan Stanley Stewart Gilder.
2 lata szukałam materiały. Niektóre materiały były bardzo dostępne, bo nawet w Archiwum Akt Nowych w Warszawie dotąd w Polsce nieznane leżą materiały, a inne materiały to rzeczywiście długo się szukało i od Nowej Zelandii po Hoover Institution w Kalifornii. Ośrodek dokumentacyjny, tak jakby Centralne Archiwum Wojskowe Republiki Południowej Afryki było mi niezbędne w odszukiwaniu właśnie raportu pułkownika Stevensona, dotąd nieznanego i do teraz dalej nieuznawanego przez Brytyjczyków.
Muzeum Katyńskie, Oddział Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie.
Po prelekcji Krystyny Piórkowskiej wyświetlono film na temat wystawy czasowej Pamięć nie dała się zgładzić.
Tegoż muzeum były symbolicznym zamknięciem działań, które miały miejsce od lata 1900.
Książka spotkała się od razu z wielkim zainteresowaniem, a tematy w niej poruszone na pewno znajdą miejsce w powstającym Muzeum Katyńskim. Czy pan się spodziewał takiej książki?
Nie, na pewno się nie spodziewałem. Szczególnie jestem szczęśliwy, że autorka mogła mi to podpisać, a tematyka jest rzeczywiście interesująca dla każdego Polaka.